Czy ty też miałeś w szkole tak, że wiedziałeś na temat pytania, które zadała pani czy pan, ale wstydziłeś się odpowiedzieć, ponieważ twoja pewność siebie była na tyle słaba, że bałeś się, że ktoś będzie się z ciebie śmiał. Bałeś się, że możesz się pomylić, przejęzyczyć albo zająknąć i cała klasa padnie ze śmiechu, a ty będziesz już do końca szkoły wyśmiewany. Większość z nas tak ma, ponieważ związane jest to właśnie z pewnością siebie. Nasi rodzice, nasze społeczeństwo, nikomu nie zależy na tym, żebyś był pewny siebie, była pewna siebie. Dlatego w tym filmie będę chciał opowiedzieć Ci, w jaki sposób możesz budować pewność siebie. Pamiętaj, że pewności siebie można się nauczyć. To nie jest coś wrodzonego. Możesz mieć jakieś predyspozycje lepsze i gorsze, ale możesz się tego nauczyć poprzez systematyczną, konsekwentną naukę technik, o których dzisiaj Ci powiem. Pierwsza technika, te techniki są przypadkowe, więc to nie ma wspólnego z kolejnością, w której o tym Ci opowiem. Pierwsza technika to jest technika 5 sekund. Polega ona na tym, że jeżeli potrzebujesz w pracy, w rodzinie, jeżeli masz trudny temat i chcesz opowiedzieć, chcesz w końcu zdecydować się i powiedzieć o tej ważnej rzeczy, która Cię nurtuje, która Cię rozpala i rozwala od środka, liczysz do 5 sekund. 1, 2, 3, 4, 5 i mówisz. Możesz też odliczać w drugą stronę. 5, 4, 3, 2, 1. Chciałbym z Tobą porozmawiać o ważnej rzeczy, która mnie nurtuje. Czy masz chwilę? 5, 4, 3, 2, 1. Szefie, chciałem z Tobą porozmawiać na temat podwyżki. Uważam, że należy mi się więcej kasy, ponieważ tratatata. I te 5 sekund pozwala Twojemu mózgowi nie rozpędzać się, jeśli chodzi o tą krytykę. Każdy w nas ma, że jeżeli im dłużej o czymś myślimy, im dłużej coś odkładamy, tym trudniej nam to przychodzi, tym więcej krytyki leje się z naszej głowy, z naszej podświadomości, która nauczona różnymi innymi sytuacjami wyrzuca do ciebie. Nie dasz rady, nie masz umiejętności, nie podołasz, jak ty chcesz podwyżkę, ciesz się, że w ogóle masz tą pracę, jak chcesz porozmawiać z ojcem, przecież wiesz, on zaraz mnie okrzyczy, jak porozmawiać w związku, przecież znowu się zacznie jatka i w końcu to samo. My to wszystko wiemy, wydaje nam się, że jesteśmy niezdolni, że jesteśmy słabi, leniwi, brzydcy, mało doświadczeni. Wymówek zawsze mamy 100, dlatego te 5 sekund pozwala ci, abyś uniknął tej wewnętrznej krytyki, która jest najtrudniejsza do odsunięcia.
I każde 5 sekund, jeżeli masz trudną sytuację, musisz coś powiedzieć komuś i ciągle się wahasz, to odlicz od 5 do 1 i po prostu to zrób. Druga technika to jest wizualizacja. Jeżeli masz kogoś w otoczeniu swojej rodziny, w swojej pracy osobę, którą uważasz za bardzo pewną siebie, uważasz jako ideał, jeśli chodzi o pewność siebie, to a jeżeli nie masz takiej osoby, to musisz ją tutaj sobie umiejscowić w głowie, wyobrażać sobie, co by było, gdyby. Jeżeli masz trudną sytuację, potrzebujesz pewności siebie, chcesz w pracy, w domu, gdziekolwiek stać się pewną siebie osobą, to wyobraź sobie, jakby zachowała się twoja osoba z otoczenia lub ta twoja wymyślona osoba, która jest pewna siebie, jakby się zachowała. Czy by miała postawę wyprostowaną, czy by miała brodę uniesioną do góry, byłaby lekko napięta, uśmiechnięta, z ręką podniesioną do góry. Im więcej wyobrażamy sobie danej sytuacji, jakbyśmy się zachowali, to tym bardziej w konkretnej sytuacji działa to na tyle, że dodaje nam otuchy, pewności siebie i powoduje, że różne sytuacje, o których myślimy, stają się faktem i przechodzimy przez nie gładko. A pamiętaj, że każde osiągnięcia w twoim życiu powodują, że stajesz się pewną siebie osobą. Jeśli chodzi właśnie o twoje osiągnięcia, każdy z nas ma wiele osiągnięć, tylko żyjąc na co dzień zapominamy o nich. Ja jestem wicemistrzem Polski, zdobyłem wiele tytułów w siatkówkę indywidualnych, byłem atakującym, zdobywałem wiele punktów. To osoby, które były na meczach, kibice, znajomi, rodzina. Teraz muszę sobie o tym przypominać, ponieważ codzienność powoduje, że zapominamy, jaką drogę pokonaliśmy, ile mieliśmy w międzyczasie wyrzeczeń w drodze do osiągnięcia swoich zaplanowanych celów, osiągania sukcesów. Dlatego ty musisz sobie wykonać taką listę. Załóż sobie dziennik, załóż sobie zeszyt, w którym wypiszesz wszystko, co do tej pory osiągnąłeś, nawet najdrobniejsze rzeczy, i trzymaj to gdzieś blisko siebie po to, żeby przypominać sobie właśnie, kim jesteś i jakie wartości niosą z tobą twoje przyszłe czasy, ale także te, które właśnie minęły i które kształtują tą osobę, którą jesteś obecnie. Teraz powiem Ci o technice, którą musisz wypracować w sobie sam. Czyli to są nawyki. Nawyki, które kształtują naszą osobowość. Te nawyki, które do tej pory zostały nam niejako dane, narzucone, i te nawyki, które będziesz mógł sobie wypracować dzięki swojej determinacji i celowi, który sobie wyznaczysz. Weź kartkę, długopis i zapisz sobie rzeczy, które chciałbyś zmienić. Napisz też Zadania, które musisz wykonać, aby to zmienić. Każdego ranka na przykład bądź wdzięczny. Napisz sobie na kartce, za co jesteś wdzięczny, wdzięczna, za to, że masz rodzinę, za to, że masz pracę, za to, że jesteś zdrowy, za to, że pogoda jest piękna, za to, że lubią cię w pracy, znajomi, rodzina. Wszystko, za co jesteś wdzięczny, wdzięczna, zapisz to na kartce i każdego ranka lub wieczoru przeczytaj to sobie. Odepchniesz w ten sposób negatywne myśli, a przyciągniesz tylko te pozytywne. Następnie wypisz sobie rzeczy, które chcesz osiągnąć, które chcesz zmienić, które chcesz, żeby kształtowały twoją osobowość, czyli stanowczość, pewność siebie, mówienie nie, ambicja, chcę znaleźć nową pracę w tym roku, chcę zrzucić 15 kg w tym roku, chcę zostać tym a tym, jakiś zawód, jakie osiągnięcie. Może chcesz być pewnym siebie, może chcesz być bardziej spokojny, znaleźć czas dla rodziny, dla siebie, właśnie zdrowo się odżywiać, dużo ruchu i medytacja, afirmacja, pewność siebie. Pamiętaj, że jeżeli ty nie będziesz szczęśliwy, nie będziesz szczęśliwa, to też świat wokół ciebie nie będzie. Nie będziesz umiała kochać, jeżeli sam nie pokochasz siebie. To wszystko musi zmienić się w każdym aspekcie twojego życia. Dobre myśli, dobre rutynowe, nowe osiągnięcia, tak aby skończyć z tym, co do tej pory cię kształtowało i zacząć swoje nowe życie. Pamiętaj o technice 5 sekund, pamiętaj o wizualizacji i na koniec powiem ci tylko jedną z takich technik, może nie technik, ale praw, które decydują o tym, kim jesteśmy przez bieg czasu, który i tak minie. 18 lat, kiedy mamy, przejmujemy się wszystkimi ludźmi, wszystkimi opiniami, które na nasz temat padają. To wpływa mocno i podcina nam skrzydła, jeżeli te opinie są negatywne. Mamy problem z tym, żeby budować swoją pewność siebie i słyszymy teraz, ile wśród młodzieży jest różnych dewiacji, różnych dziwnych tematów, które związane są właśnie z tym, że nie akceptujemy siebie nawzajem. Kiedy masz 40 lat, a ja za rok będę miał 40 lat, można powiedzieć, że mamy wywalone na to, co o nas mówią. Jesteś już można powiedzieć, zbilansowaną osobą, wiesz, kim jesteś, co przeżyłeś, jakie problemy są w twoim życiu, jakie problemy udało ci się rozwiązać i jakie cele masz na przyszłe lata. Nie przejmujesz się już tak opinią innych ludzi, ponieważ one nie mają znaczenia na decyzyjność w twoim życiu.
Kiedy masz 60 lat, to rozumiesz już, że ludzie nie myślą o tobie. Ludzie przez większość czasu, przez większość dnia, przez większość życia myślą tylko i wyłącznie o sobie. Więc jeżeli masz jakieś obiekcje do tego, czy robisz coś, czy nie, bo ludzie coś powiedzą na ten temat, to nie patrz na to. Wystarczy, żebyś sam ze sobą, sama ze sobą dobrze się czuła, abyś robiła to, co w danym momencie ci wydaje się za słuszne, popełniała błędy, wyciągała wnioski i po prostu była sobą, bo najważniejsze w życiu to przeżyć swoje życie według własnych zasad, według własnych reguł i być sobą za wszelką cenę. To jest najodważniejsze, co możesz zrobić w tej chwili. Jeżeli była tu wartość, subskrybujcie ten kanał. Jest to mój drugi kanał, który prawi o motywacji, rozwoju osobistym i życiu według własnych zasad. Mam jeszcze drugi kanał, który zajmuje się sprzedażą online, biznesem w internecie, tak aby wolność finansowa także kształtowała Twoją osobowość. Jeżeli podobają Ci się te tematy, daj łapkę w górę, napisz, jakie tematy chciałabyś widzieć na tym kanale, a ja już z trochę większą systematycznością będę wrzucał tu filmy na temat właśnie rozwoju osobistego i tym, co lubię się zajmować, tym, co się zajmuję. Właśnie jestem w trakcie czytania książki Atomowe Nawyki, które właśnie mówią o tym, że małe zmiany doprowadzają do wielkich sukcesów. Jeżeli nie będziesz nawet stosował tych małych rzeczy, będziesz odpychał od siebie to wszystko, co dobre w twoim życiu, to nie zmieni się nic i będziesz prowadzić takie życie, jakie masz. A czy jesteś zadowolony, zadowolona, to sam sobie odpowiedz. Dzięki, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.